Dobrze nam znana Ewangelia o uczniach idących do Emaus z Ewangelii Świętego Łukasza, który jako jedyny z czterech ewangelistów opisuje tą scenę objawienia Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego dwóm uczniom, nie apostołom, ale uczniom, jeden z nich o imieniu Kleofas, drugi nie ma imienia, dlatego że tym uczniem jesteś ty, który słuchasz tych słów. Każdy z nas może być towarzyszem Kleofasa, który idzie do Emaus. Miejsce, o którym jest mowa dzisiaj, to są trzy propozycje, które bibliści dzisiaj oznaczają, co może być dzisiaj tym miastem Emaus. Jedno z nich to Nikopolis, położone około 32 kilometrów od Jerozolimy. Inni mówią, że jest to miejscowość Amwas, też około 32 kilometrów od Jerozolimy. A niektórzy mówią, że jest to miejscowość El Kubejbech, która jest położona właśnie około 11 kilometrów od Jerozolimy. Otóż 60 stadiów z Jerozolimy w dół, stromo w dół, do Emaus, położone właśnie około 11,5 kilometra od Jerozolimy. Jerozolima jest tutaj symbolem życia, zmartwychwstania Chrystusa, symbolem zwycięstwa, radości. Emaus jest symbolem śmierci, symbolem bólu, cierpienia, rozpaczy, rozterki, beznadziei. Zwróćcie uwagę, oni uciekają od miejsca życia, od źródła życia, uciekają do miejsca śmierci, pełni bólu i rozterki. Ta droga, która dzieli Jerozolimę do Emaus, to jest droga naszego życia, to jest nasza historia. Historia twoja i moja, każdego z nas. To my jesteśmy tymi uczniami, którzy uciekają tak często od źródła życia. Grzech powoduje, że uciekasz od źródła życia, jakim jest Chrystus zmartwychwstały, i szukasz własnego Emaus, własnego Emaus lęku, grzechu, niepokoju, rozterki, może rozpaczy, może depresji, rozczarowania. Mamy swoje małe Emaus. Warto dzisiaj zapytać się, co jest moim Emaus, do którego uciekam, w którym się chcę schronić, uciec od Chrystusa, od Jego Słowa, od Eucharystii. Co jest moim Emaus, który przysłania mi Boga? Może jest to najnowszy telefon komórkowy, laptop, praca, alkohol, pieniądze, kariera, czy inne wartości. Co jest moim Emaus, który mi odbiera radość życia? Popatrzmy dalej. Oni idą i jest powiedziane, Antiballo. Co to znaczy antiballo? W języku greckim antiballo oznacza obrzucają siebie. Czym? Smutkiem, rozterkami, bólem, cierpieniem, rozczarowaniem. Słowo ballo oznacza rzucać, a antiballo obrzucać się wzajemnie. Tak jakby obrzucali się kamieniami wobec siebie, swoim bólem i smutkiem, rozczarowaniem wszystkim. Toczą rozmowę i tam jest słowo użyte greckie homileo. Homileo to znaczy homilia. Mamy dzisiaj właśnie to słowo homilia, homileo. Homileo to jest rozmowa, dysputa, spór na bardzo ważny temat, fundamentalny, istotny. Tym bardzo ważnym tematem, rozmową jest właśnie Jezus Chrystus, który umarł i wszystkie ich nadzieje znikły. Nie mają żadnej nadziei. Idą pełni śmierci. Jest to kondukt pogrzebowy. Tworzą oni razem kondukt pogrzebowy, pełen śmierci, smutku i bólu, rozczarowania. Oto ten Jezus, za którym 3 lata chodzili, słuchali, patrzyli, spożywali posiłek, umarł. Mówią, że podobno żyje. Mówią, że grób jest pusty, ale nie wierzą, uciekają. Nie dociekają, są pełni bólu, załamani życiem. Ich wszystkie nadzieje spełzły na niczym. I oto właśnie w tym stanie kompletnego opuszczenia błądzą, bo jeszcze jest użyte też słowo właśnie peripatuntes, czyli to znaczy, że chodzą wokół tematu, poruszają się wokół, gdzieś w oddali, gdzieś, gdzie nie dotykają istoty prawdy. Chodzą i błądzą, rozmijają się z prawdą. Ich rozmowa nie dociera do istoty. Ich rozmowa nie porusza istoty i prawdy. Mają własne ludzkie zapatrywanie. Nie patrzą oczami Jezusa, tylko oczami własnymi, ludzkimi na to całe wydarzenie. A więc rozmijają się z prawdą. Są pełni bólu. I podchodzi Jezus, zobacz. Jezus podchodzi, przysłuchuje się rozmowie, idzie z nimi razem, towarzyszy im. Nie zabiera głosu, na początku tylko słucha. Potem zadaje pytanie, o czym to rozprawiacie? Oni się zatrzymali. I zaczynają opowiadać Jemu pełni bólu o tym, co się wydarzyło. O tym, że ich mistrz, nauczyciel umarł.
I na trzeci dzień były kobiety u grobu i mówią, że jest pusty grób, że podobno żyje. Ale oni nie wierzą w to. Są pełni rozterki. Rozminęli się dziś z prawdą. Można czytać Słowo Boże i nie rozumieć tego Słowa. Oni znają Pisma, znają proroków, znali proroctwa, znali wszystko to, co prorocy pisali, co pisał Mojżesz, ale nie odnieśli to do Jezusa Chrystusa, nie zrozumieli Słowa. I dopiero teraz Jezus im wyjaśnia, wysłuchał ich do końca. To jest bardzo ważne, byśmy my umieli słuchać jeden drugiego do końca. Byśmy umieli słuchać w sposób konstruktywny i rozmawiać w sposób konstruktywny, mądry, rzeczowy. My też ze sobą często nie umiemy rozmawiać. Nasze rozmowy są właśnie takie antybaleo, takie obrzucanie się bólem, obrzucanie się pretensjami, krytyką, obmową, plotkami. Obrzucamy się wzajemnie. Zwróćcie uwagę, że inne słowo występuje przy Matce Bożej, przy Maryi. Syn Ballo. A co to znaczy syn Ballo? Maryja rozważała te słowa. Syn Ballo oznacza rzucać, ale rzucać w sposób uporządkowany, w sposób naprawdę, który jednoczy, który łączy, który scala. A więc nasza rozmowa ma być syn Ballo, czyli ma być budująca, łącząca, jednocząca, scalająca. Jak wyglądają nasze rozmowy? Czy są takie jak tych uczniów? Obrzucanie się wzajemnie złością, nienawiścią, agresją, pretensjami, wynikającymi może z tchórzostwa, lenistwa, rozpaczy. Jakie są nasze rozmowy? Właśnie to jest bardzo ważne, jak my dzisiaj rozmawiamy ze sobą, jakim językiem, jakich słów używamy. Jezus zaczyna im tłumaczyć, oni się przysłuchują, zatrzymali się, zatrzymali się, stoją w miejscu. Jezus im tłumaczy te pisma. Jezus też nam podczas liturgii mszy świętej tłumaczy. Jesteśmy też tymi, którzy słuchają podczas liturgii słowa, podczas każdej mszy świętej. I wtedy zaczyna serce pałać. Ale jak jest powiedziane, oczy ich były na uwięzi, były jakby przysłonięte. Jest to bardzo ciekawe słowo, że to jest słowo właśnie krateo. Właśnie krateo, czyli mieć oczy zamknięte, mieć oczy przysłonięte. Ale to jest to użyte krateo, to słowo, czasownik krateo jest użyty w stronie biernej. To sam Jezus im zamknął oczy. Nie, że oni sobie zamykają oczy, nie. To jest bardzo ważne, że w tej Ewangelii dzisiejszej Jezus im przysłania oczy. On jakby przyhamował trochę.
Jezus im przysłonił oczy, aby im wyjaśnić wszystko, powiedzieć, wytłumaczyć. I potem widzimy, że dochodzą, już ich serce pała, dochodzą do Emaus i w Gospodzie chcą, żeby On został z nimi. Jezus jakby się oddala, bo tak w naszym życiu jest, że kiedy Jezus działa w naszym życiu, kiedy wyjaśnia nam rzeczywiście nasze życie, naszą historię życia przez swoje słowo, jakby się wycofuje. Jezus się nie narzuca. Pan Jezus jest delikatny, dyskretny, czuły, jest bardzo zdystansowany, ale Ty musisz Go zaprosić. Panie Jezu, przyjdź, proszę Cię, przyjdź do mego życia, do mojej historii życia, w mój ból. Chcę, byś był obecny w moim bólu, w moim strapieniu. I wtedy Jezus przychodzi na Twoje zaproszenie, bo Ty Go zapraszasz. Jezus potrzebuje Twojego zaproszenia, abyś Ty Go zaprosił. I siada Jezus i zobaczymy, że przy tym stole On jest gospodarzem, nie oni. Oni Go zaprosili, a On się przechodzi na postawę gospodarza. On bierze chleb. On ten chleb łamie. On chleb podaje. On go błogosławił wcześniej. Bierze, błogosławi te same czynności, które uczynił dwa razy. Podczas rozmnożenia chleba i ryb i podczas ostatniej wieczerzy. Te same czynności. Bierze chleb, błogosławi, łamie i daje im. Oni go poznali. I znowu jest powiedziane, Jezus otwiera im oczy. Tam zamknął te oczy, aby wyjaśnić Pisma. Tutaj podczas Eucharystii, podczas uczty, to jest podczas każdej mszy świętej to się dzieje. Ta droga z Jerozolimy do Emaus to jest msza święta. To jest sakrament pokuty, sakrament pojednania, uleczenie twojego serca. Ta droga 11 kilometrów to jest lecznicza, terapeutyczna droga wyleczenia twojego serca z twojego grzechu, z twojego zła, z egoizmu, pychy. Jezus ciebie leczy, wszystkie zranienia. 11 kilometrów to jest medytacja w drodze. Jezus im wtedy zamknął oczy i wyjaśnił Pisma. Teraz, kiedy sprawuje Eucharystię, kiedy łamie chleb i daje, otwiera im oczy. I zobaczyli, że wtedy ich te serce bardzo pałało. I zmieniają kierunek życia, zobaczcie. Bo grzech to jest utrata właściwego kierunku życia. Teraz idą w dobrym kierunku, wracają do Jerozolimy, do miasta życia. Chcą być z Jezusem, chcą świętować Jego zmartwychwstanie, chcą być Jego świadkami. Każdy z nas, kiedy doświadczy Boga w swoim życiu, chce o Nim mówić, chce o Nim świadczyć, chce się dzielić wiarą. Człowiek nie może milczeć, człowiek chce mówić, chce się dzielić, bo doświadczył spotkania z Bogiem w Słowie i w Eucharystii. Słowo i Eucharystia, dwa źródła naszego życia duchowego, które przemieniają nasze serce, które leczą nasze serce i sprawiają, że kondukt pogrzebowy stał się procesją szczęścia, procesją radości, procesją paschalną nowego życia. Wracają do Jerozolimy i świadczą o Jezusie, którego spotkali. Tak jest w naszym życiu. Amen.